Hej! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który zapowiedziałem w ostatnim odcinku i chciałbym, żebyś sobie odpowiedział na kilka pytań kluczowych do tego, czy stać cię na to, żeby prowadzić swój własny biznes online, czy jesteś osobą, która ma do tego predyspozycję, czy w ogóle kiedykolwiek o tym myślałeś i dlaczego, jeżeli o tym myślałeś, dlaczego nie podjąłeś działań, dlaczego zrezygnowałeś albo dlaczego tak długo odkładasz tą decyzję. Wiesz co, jeżeli pracujesz u kogoś na etacie, jeżeli cały czas odkładasz założenie swojej działalności, albo robienie coś swojego, a praca ci nie pasuje, to pomyśl sobie o tym, że ty będziesz pracował do emerytury, czyli jeszcze bodajże zakładam, że około kilkudziesięciu lat będziesz pracował w pracy, której nie lubisz i będziesz robił przez połowę swojego życia coś, co ci nie przynosi satysfakcji, nie przynosi ci tak naprawdę takich pieniędzy, jakich ty byś oczekiwał od tego. I będziesz całe życie swoje więźniem etatowym, bo tak to nazywam, jeżeli nie podejmiesz odpowiednich działań, nie podejmiesz kroków, które doprowadzą cię do twojego wymarzonego życia. Czego się tak naprawdę boisz? Bo wiem z doświadczenia, że ludzie boją się przede wszystkim zainwestować. Boją się zainwestować, otwierając swój własny biznes. Ale my tutaj mówimy o biznesie online, nie mówimy o biznesie stacjonarnym, który jakikolwiek wymaga od ciebie na pewno dużego nakładu finansowego. Mówimy, i ja tutaj na tym blogu i na tym kanale będę ci opowiadał tylko i wyłącznie o biznesach, na początku przynajmniej, internetowych, które nie wymagają od ciebie wkładu finansowego. I tutaj się nie masz czego bać. Możesz powiedzieć, że nie masz czasu. Wiesz, ja też nie miałem czasu. Ja też pracowałem na etacie. Ten czas trzeba było znaleźć. Jeżeli ma się odpowiednią motywację i ma się odpowiednie chęci do tego, to ten czas znajdziesz. Zauważ, że na tej ziemi każdy ma tyle samo czasu w ciągu dnia. Każdy ma 24 godziny, a jakie ludzie budują biznesy potężne. W ciągu tego samego czasu, w którym ty spędzasz go w pracy na etacie, przychodząc do domu, jesz obiad i kładziesz się, odpoczywasz przed telewizorem. Ludzie w tym czasie robią pieniądze i robią biznesy i spełniają swoje marzenia, niekoniecznie marzenia szefa. Więc wymówką twoją największą jest brak czasu. Jeżeli twoją wymówką największą jest brak czasu, no to oszukujesz sam siebie tak naprawdę, bo ten czas możesz znaleźć. Ja o tym pisałem już w swoim artykule na blogu i polecam, zachęcam do przeczytania, jak nie marnować czasu, i tam znaleźliśmy naprawdę mnóstwo sposobów na to, żeby ten czas w ciągu dnia sobie znaleźć i zagospodarować go mądrze, niekoniecznie marnując go na głupoty, które ci nie przyniosą później dodatkowych pieniędzy, nie przyniosą ci w długiej perspektywie wolności finansowej i tak naprawdę uwolnienia tego czasu później.
Bo o to teraz w tym chodzi, żebyśmy na swoim biznesie zarobili tyle pieniędzy i zautomatyzowali tak ten swój biznes, żeby on później przynosił nam pieniądze bez naszego udziału, bez naszej pracy. Także to są wymówki i widzisz, możesz powiedzieć, że nie masz predyspozycji, bo nie wiem, nie masz umiejętności odpowiednich, nie skończyłeś studiów w tym kierunku. Ja też nie skończyłem studiów w tym kierunku i myślę, że większość ludzi, którzy prowadzi teraz swoje internetowe biznesy, no nie kształciło się w tym, nie byli nie byli jakimiś wykwalifikowanymi informatykami lub w tym podobne, bo nie trzeba, bo tak naprawdę nie trzeba. Jedyne, czego będzie od Ciebie wymagał biznes internetowy na początku i przez cały czas jego prowadzenia, to jest Twoje zaangażowanie, Twoja chęć przede wszystkim, stalowa dyscyplina, żelazna dyscyplina, <laughs> przepraszam. No i to, żebyś Ty nie rezygnował, nie rezygnuj. Ty się potykaj, Ty rób błędy, na tych błędach się ucz, ale nie rezygnuj, bo jeżeli będziesz za każdym razem, kiedy przytrafi się coś złego, rezygnował, to tak naprawdę nie dojdziesz do niczego, bo no, na tych błędach się człowiek musi uczyć. Odpowiedz sobie na pytanie, czy stać się na to, żeby poświęcać tak dużo czasu po pracy, czy będziesz chciał to robić, czy tak naprawdę tego chcesz. Bo od razu powiem Ci, że wbrew wszelkim przekonaniom biznes internetowy, mimo tego, że możesz w niego wejść całkowicie bez wkładu finansowego, to on wymaga od Ciebie cenniejszej rzeczy niż pieniądze, czyli Twojego własnego czasu. I ciężko Ci będzie, uwierz mi, że ciężko Ci będzie przychodzić po pracy, jeść może obiad i pracować do późnych godzin wieczornych, wstawać rano, iść do pracy i robić to samo i tak w kółko przez kilka miesięcy. Jest to ciężkie. Na pewno uwierz mi, że nie będzie tutaj różowo, kolorowo, cukierkowo, tylko trzeba będzie zapierniczać przez dłuższy okres, żeby później cieszyć się z tego, co osiągnąłeś, żeby później móc pójść do tej pracy i dać szefowi papierek z wypowiedzeniem, powiedzieć mu, że dziękujesz bardzo za współpracę, ale ty już jesteś samowystarczalny i nie potrzebujesz tutaj przychodzić. Tylko nie możesz mieć wymówek. Nie chodzi tutaj o to, żeby za każdym razem sobie tłumaczyć swoje postępowanie, bo ja nie mogę, bo teraz się nie da, bo jest koronawirus, teraz jest duże ryzyko. Ja Ci pokażę w następnym filmie, ile pieniędzy potrafiłem zarobić w ciągu 3 dni właśnie w dobie koronawirusa na jednym z moich biznesów. I nie powiesz mi, że brak czasu, czy to, że jest jakiś teraz problem gospodarczy, może wpłynąć na to, czy ty biznes założysz, czy nie założysz, bo to są tylko i wyłącznie twoje wymówki i twoje tłumaczenie się przed samym sobą, dlaczego tego nie zrobiłeś.
Będzie też problem tego typu, że znajomi, którzy może pracują razem z tobą, czy rodzina, czy przyjaciele, będą cię może odwodzić od tego, żebyś zaczął robić swój własny biznes, bo i teraz tutaj są takie bo właśnie. Bo to jest ryzykowne, bo w internecie nie da się zarobić, bo praca na etacie jest stabilna, dostajesz co miesiąc pieniążki, bo coś tam, bo coś tam i najlepsze są rady właśnie ludzi, którzy nigdy w życiu tego nie spróbowali, a będą ci udzielać rad jak jacyś specjaliści, profesjonaliści. Także patrz, od kogo ty się uczysz, patrz, od kogo czerpiesz wiedzę, bo nie chciałbym uczyć się pływania od kogoś, kto się boi pływać. Nie zaufałbym takiej osobie. Ucz się od tych ludzi, ucz się biznesu od tych ludzi, którzy osiągnęli już coś w tym aspekcie, bo oni to już mają za sobą i mogą ci dużo podpowiedzieć. Na pewno w swoim kręgu masz takie osoby, które prowadzą swoją działalność, możesz się ich zapytać, jak to było na początku, jak sobie radzili z trudnościami i dlaczego postanowili zrobić ten krok właśnie w stronę lepszego życia. Dlaczego nie pracują na etacie? Możesz się ich zapytać, czy żałują, czy to była dobra decyzja, czy teraz woleliby na przykład chodzić sobie od 8 do 16 do pracy i nie przejmować się podatkami, bo jak to wiele osób twierdzi, zakładając swój biznes, to cię zaraz podatki zjedzą, urząd skarbowy cię dopadnie i nic ci nie zostanie. No, z takim podejściem to naprawdę nic ci nie zostanie. Zostanie ci jedynie wrócić do swojej dawnej pracy, czy do innej i tak sobie ciułać do tej emerytury, nie? Mówię, tutaj zależy przede wszystkim od twojego podejścia, co ty chcesz w tym życiu osiągnąć, jak chcesz to życie przeżyć, czy chcesz przez większą część swojego życia pracować w pracy, której nie lubisz. No, sam sobie odpowiedz. To tak jakbym chodził na siłę gdzieś przez połowę swojego życia i przynosił stamtąd jakąś jałmużnę. Czy ma to sens? No nie ma to sensu. Nie ma to sensu żadnego, bo ja wolę pracować na swój rachunek i wolę zarobić tyle, ile sobie zapracowałem i nie prosić się nikogo o 200 zł podwyżki w ciągu roku. Także przemyśl to sobie, odpowiedz sobie na pytania, czy jesteś osobą odważną, czy jesteś osobą zdyscyplinowaną na tyle, że możesz wstawać rano mimo tego, że nie musisz, że ustawisz sobie grafik tak dnia i tak zapełnisz sobie ten czas, żeby on był produktywny i czy potrafisz sobie odmawiać wielu rzeczy, bo uwierz mi, że na początku będziesz musiał odmówić sobie wielu rzeczy. Nie będziesz chodził na imprezy, nie będziesz wychodził ze znajomymi, będziesz siedział po pracy i pracował dalej, ale jeżeli zauważysz efekty po pewnym czasie, jak te efekty przyjdą, to nie będzie Ci to sprawiało takiego bólu jak na początku, bo będziesz widział, że to, co robisz, ma sens. A jeżeli coś ma sens, to się chce to robić. A jeżeli prowadzisz własną działalność, pracujesz ciężko, ale widzisz, że ona przynosi oczekiwane rezultaty, no to to jest najpiękniejsze uczucie, jakiego możesz doznać. Życzę Ci tego, żebyś zrobił ten pierwszy krok i nawet nie rzucał się na głęboką wodę od razu i nie zwalniał się z etatu, ale tak jak mówiłem, zacznij sobie coś robić po tej pracy. Zacznij i zobaczysz, czy Ci to pasuje, czy Ci to nie pasuje. Ja będę Ci przedstawiał tutaj biznesy internetowe, które nie wymagają od Ciebie pieniędzy, wymagają tylko i wyłącznie od Ciebie zaangażowania czasowego i to sprawdzi Twój charakter i to Cię przekona do tego, czy nadajesz się do takiego rodzaju biznesu, czy może odpuścisz jak 90% ludzi i będziesz dalej pracował sobie w tym miejscu, w którym pracowałeś, będziesz w tym miejscu, w którym jesteś teraz, za 30 lat tak samo. Wiecie co, no nic się nie zmienia od na dupie siedzenia i tak to mogę spuentować. Od Ciebie zależy decyzja i tylko Ty możesz podjąć tą decyzję, nikt inny za Ciebie jej nie podejmie. Dzięki Ci wielkie za oglądanie. Bardzo Cię proszę o łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a w następnym filmie dowiesz się, jak zarobiłem, nie powiem ile, właśnie w dobie kryzysu gospodarczego, w dobie koronawirusa, gdzie każdy zawija manele i uważa, że się nie da nic zrobić, bo jest wszędzie źle, bo się wszystko zamyka, bo ludzie są zwalniani. Zapraszam Cię do oglądania, zapraszam Cię do przeczytania postu na moim blogu. Dzięki Ci wielkie, trzymaj się, miłego dnia, hej.